Badanie skoliometrem Bunnella. Badanie skoliometrem jest jednym z istotnych badań przesiewowych wykonywanych w celu wykrycia nieprawidłowości w obrębie kręgosłupa. Skoliometr pozwala zdiagnozować kąt rotacji tułowia KRT, który jest ważnym parametrem w diagnostyce wad postawy. Krok pierwszy. Poproś ucznia, aby rozebrał się do pasa, a następnie wykonał skłon w przód, tak zwany test Adamsa. Krok drugi. Stań za uczniem, a następnie przykładaj skoliometr bez dociskania do kręgosłupa, w poprzek jego osi długiej, centralizując wcięcie przyrządu nad wyrostkami kolczystymi. Pomiar należy wykonać odpowiednio na poziomie odcinka piersiowego górnego, okolice wysokości grzebienia łopatki, poziom TH3, odcinka piersiowego środkowego, okolice wysokości dolnego kąta łopatki, poziom TH7, odcinka lędźwiowego, przejścia piersiowo-lędźwiowego, kolców biodrowych tylnych górnych, KBTG. Krok trzeci. Gdy wskaźnik umieszczony wewnątrz skoliometru przestanie się ruszać, odczytaj wynik odpowiednio na każdym z wymienionych odcinków kręgosłupa. Pamiętaj, gdy wskaźnik skoliometru przesuwa się w lewo, to mamy do czynienia z rotacją kręgosłupa w prawą stronę. Gdy wskaźnik skoliometru przesuwa się w prawo, to mamy do czynienia z rotacją kręgosłupa w lewą stronę. Wynik mieszczący się w granicach od 0 do 3 stopni to norma, czyli tak zwana fizjologiczna asymetria tułowia. Wynik w granicach od 4 do 6 stopni oznacza, że kręgosłup wymaga dalszej obserwacji i kontroli po 4-6 miesiącach. Wynik wskazujący 7 i więcej stopni skrzywienia kręgosłupa oznacza skoliozę. Takiego ucznia należy skierować do lekarza specjalisty.